Wspomnienia maszynisty, lipiec tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Proszę Państwa, to już czwarty rok mojej kariery zawodowej. Pracuję jako młodszy maszynista, obecnie to pomocnik na lokomotywie S P czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć z maszynistą świętej pamięci Sylwestrem Blochem. Mechanik ten o bardzo dużej wiedzy teoretycznej, technicznej, z wykształcenia elektryk, przekazał mi bardzo dużo wiadomości na temat właśnie eksploatacji tego typu lokomotyw. W owym czasookresie w lokomotywowni Poznań osobowa królowały lokomotywy spalinowe typu S P czterdzieści pięć oraz S U czterdzieści sześć. Jakie były zarobki w tym okresie? Tu w moim przypadku pracowałem jako młodszy maszynista z czteroletnim stażem. Właśnie w tym miesiącu, lipcu, zarobiłem pięć tysięcy czterysta czterdzieści siedem złotych, przy czym przeciętne wynagrodzenie w gospodarce wynosiło cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt siedem złotych. Oczywiście zarobek był ten ruchomy, bo był uzależniony od wypracowanych kilometrów, godzin nocnych, niedzielnych i tak dalej. Także w każdym miesiącu był inny, mniejszy lub większy. Oczywiście podaję tutaj zarobek netto. Jakie podatki obowiązywały? Do tysiąca siedmiuset złotych to było dziesięć procent, a kto zarabiał na przykład cztery tysiące, miał dwadzieścia jeden i pół procent podatku. Jak wyglądała wtedy służba na lokomotywie spalinowej? Przedstawię na podstawie jazdy z dnia czwartego na piątego lipca siedemdziesiąt osiem na lokomotywie dziewięćdziesiąt dziewięć z maszynistą Blochem Sylwestrem. Był to pociąg cztery cztery dwanaście przyspieszony z Poznania do Żagania. Oczywiście pociąg prowadziliśmy do samego Żagania. W Żaganiu był wypoczynek na lokomotywie i powrót do Zielonej Góry. W Zielonej Górze już na pociągu cztery cztery czternaście czekała poznańska drużyna, która jechała w, do Zielonej Góry z nami w pociągu pasażerem.
A my w tym czasie mieliśmy obowiązek udać się do noclegowni w Zielonej Górze i spanko do powrotu pasażerem pociągiem pięć pięć sto dwadzieścia pięć do Poznania. Czas trwania służby szesnaście godzin pięćdziesiąt minut. Zrobiliśmy dwieście siedemdziesiąt cztery kilometry. Podsumowując, od początku miesiąca mam pięćset trzydzieści pięć kilometrów wykonanych. Oczywiście podczas jazdy musiano również uzupełnić wodę do wapora. Jeżeli był dobry wapor, starczało do żagania, a jeśli nie, no niestety w Czerwieńsku przy objeździe trzeba było tej wody dobrać tak, aby starczyło do żagania. Mówię tutaj o okresie ogrzewczym, zimą.